Tylko prawda jest ciekawa. Mówią ci, że KPO to świetny interes?
Racja, panie Jaki. KPO zostało przyznane i to bardzo dobrze dla Polek i Polaków.
Policzmy.
Z dotacji powstaną szpitale, przychodnie, ale pan doktor Jaki ma to w dupie, bo on i jego rodzina leczą się w Brukseli albo w Warszawie w przychodniach rządowych.
Otrzymujemy 23,9 miliarda euro dotacji, 11,5 miliarda euro pożyczki. Spłacać będziemy to do 2058 roku.
Istnieje możliwość otrzymania dotacji, bezzwrotnych i tanich kredytów, tańszych niż gdyby je zaciągać u banksterów komercyjnych. Ja wiem, że to problem dla banksterów, kumpli Morawieckiego. Kogo będą łupić odsetkami?
A koszty? Na spłatę KPO zaprojektowano nowe podatki unijne i podwyższenie składki członkowskiej. Podatek od plastiku,
Podatek od plastiku? Podatek od plastiku istnieje od 2021 roku. To jest podatek dla tych producentów plastiku, dla tych sprzedawców, tych chciwych ludzi, którzy sprowadzają tony plastiku do Polski z produktami i żeby tego się pozbyć. Plastik zatruwa nasze środowisko. Polska za czasów PiSu stała się wielkim śmietniskiem całego świata. Nawet z Ameryki przywożono śmiecie, a pisowskie tłuste koty liczyły tylko pieniążki. Teraz tego nie będzie. Kto z państwa będzie musiał zapłacić 800 euro za tonę śmieci, jak jest przewidziane w tym podatku? Nikt. Wyrzucamy śmieci, płacimy naszą opłatę i to się nie zmieni. Jaki kłamiesz?
podatek od ETS,
Podatek ETS. Oczywiście, że tak. To jest podatek, który ma zmusić, przekonać ludzi, żeby odeszli od tradycyjnego palenia w piecu w zimie węglem kamiennym. Istnieją inne możliwości palenia. Ja sam mieszkam w wielkim mieście w Londynie i wiecie co? Tu jest powietrze w zimie lepsze niż powietrze w uzdrowiskach w Polsce. Niż w Opolu, gdzie mieszkam, gdzie się urodziłem, skąd pochodzę. Dlaczego? Bo u nas nie używa się do opalania domów węgla kamiennego. Nikt tego nie robi. I nie wierzcie, że Niemcy spalają więcej węgla kamiennego niż Polacy. W Niemczech w ogóle się nie spala węgla kamiennego. Nie ma już kopalni węgla kamiennego, mimo że złoża mają dużo większe niż Polacy.
podatek od śladu węglowego,
Kochani, i znowu, nikt z was bezpośrednio nie zapłaci podatku od śladu węglowego. To jest podatek dla wielkich korporacji, dla wielkich firm, dla tych, co trują nasze powietrze. Dzięki temu, że zmusimy ich do zmiany technologii, będziemy zdrowsi. Będziemy oddychać świeżym powietrzem, a nie spalinami. Mniej ludzi będzie chorowało na raka. Mniej będziemy musieli robić zrzutek w internecie na leczenie dzieci.
podatek od zysków rezydualnych.
Podatek od jakich zysków?
Ja nawet tego nie potrafię wypowiedzieć. Naprawdę <laughs> myślicie, że będziecie płacić taki podatek? Wy nie macie takich zysków. Ja takich zysków nie mam. To tylko najtłustsze koty w PiSie. No może pan Jaki ma takie zyski rezerwualne, tak? No nie wiem, może on będzie musiał zapłacić. A niech płaci. Dlaczego tłuste koty z PiSu, które nakradły się przez 8 lat, mają teraz nie płacić podatków?
Zapłacimy za to od 143 do 153 miliardów euro,
140 miliardów? Patryk, czy ciebie jebało? Kompletnie? Normalny Polak ani Polka tyle w życiu nie zarobią. Przez całe życie tyle nie zarobią. A tu uważasz, że Unia każe im takie podatki płacić. To nawet najgłupsi w to nie uwierzą. Patryk, naprawdę. Ogarnij się.
czyli wielokrotnie więcej niż dostaniemy. A to nie koniec kosztów.
Pieniądze z KPO są dla zwykłych ludzi, dlatego żeby poprawić infrastrukturę. Ja wiem, że Patryka Jakiego to nie obchodzi. On sobie pracuje w Brukseli. Tam naprawdę jest fajnie. Tam są lepsze drogi, lepsze autostrady. Naprawdę. Byłem tam wiele razy. Dlaczego Polacy mieliby tak nie mieć? Dlaczego? Nie rozumiem. Dlaczego, Patryku? Odpowiedz, czemu nie chcesz, żeby poziom życia w Polsce był taki jak na Zachodzie?
Dochodzą jeszcze nowe podatki, których kosztów nie znamy. Podatek cyfrowy,
Podatek cyfrowy? Patryczku, przecież to jest podatek, który ma zapłacić Google, Amazon, Facebook, te wielkie amerykańskie korporacje, które zarabiają w Europie i nie płacą ani grosza podatku do tej pory. Ani grosza. I Unia chce ich opodatkować. I uważam, że to dobrze. Skoro tacy miliarderzy się bogacą na nas, dlaczego nie mieliby płacić podatków? No, może Matecki ze swoją farmą trolli będzie musiał zapłacić podatek cyfrowy. No oczywiście żartuję, Matecki to jest taki malutki pikuś w porównaniu do Google, czy nawet Prigożyna, jego mistrza w robieniu farm trollowych. Nie, nie, kochani, podatek cyfrowy w żadnym wypadku nie uderzy w zwykłych Polaków i w zwykłe Polki.
podatek od transakcji finansowych,
To samo, podatek od transakcji finansowych. Wiesz, po co jest ten podatek, Patryczku? Żeby złodzieje, tłuste koty nie mogły transferować bezpłatnie, w niezauważony sposób swoich miliardów nakradzionych do rajów podatkowych na Wyspach Kokosowych. No może jeżeli masz takie grube pieniądze, może Morawiecki, może wasze tłuste pisowskie koty mogą się tego obawiać, ale miliony użytkowników infrastruktury, która powstanie z KPO, zwykli Polacy, zwykłe Polki, polskie rodziny, one nie boją się podatku od transakcji finansowych.
podatek korporacyjny.
Podatki korporacyjne Polacy będą musieli płacić, a ilu Polaków jest właścicielem wielkich korporacji?
To właśnie te korporacje zachodnie, niemieckie, portugalskie, tak jak chyba Biedronka, tak, Żabka, to są korporacje, które nie płacą podatków, bo unikają opodatkowania, bo mamy takie przepisy zapisu, że podatki płacili tylko ci, którzy mieli płacić podatki, a nie wszyscy porówno. Nie było sprawiedliwości. I teraz dąży się do tego, żeby ta sprawiedliwość w płaceniu podatków była, więc podatki korporacyjne nie uderzą w zwykłych ludzi. Naprawdę. Patryku, nie bój się.
A to nie koniec, bo kosztem są jeszcze kamienie milowe, takie jak nowe podatki od autostrad, dróg ekspresowych, które dziś są darmowe,
W Polsce istnieje 6 autostrad i kilkanaście systemów płatności. Przekaz najdłuższego odcinka z Świecką do Nowego Tomyślu kosztuje 114 zł.
podatki od samochodów spalinowych.
Podatek spalinowy. Oczywiście, już teraz jest płacony od lat. Nazywa się podatek drogowy. Nie wiem z jakiego powodu, bo na drogi dostaliśmy też pieniądze z Unii Europejskiej. Tylko elektryczne samochody są zwolnione z tego podatku, więc jeżeli nie chcesz płacić podatku spalinowego, przesiądź się na elektryka. Elektryki nie są tak dużo droższe i to nieprawda, że bardziej się palą niż inne samochody. Dzięki takim podatkom, jeżeli ludzie przesiądą się na samochody elektryczne, będzie lepsze powietrze. Będziemy wreszcie mogli oddychać świeżym powietrzem, a nie spalinami. Podatek spalinowy nie jest podatkiem, który musisz płacić. To jest podatkiem, który będziesz musiał zapłacić, jeżeli nie przesiądziesz się na transport publiczny lub samochód elektryczny, do czego cię zachęcam.
Do tego jeszcze pisanie nam w obcych językach regulaminu Sejmu, ustaw sądowych.
W jakim języku jest pisane polskie prawo? Regulamin Sejmu na pewno jest napisany po polsku. Jeżeli nie wierzycie, to wygooglujcie. Jest po polsku. Patryk, jeżeli dla ciebie polski jest językiem obcym, to kim ty jesteś? Ruskomonucą? Nie wiem.
Jako jedyne państwo będziemy mieli taki test bezstronności sędziego i możliwość kwestionowania statusu sędziego.
Status sędziów to kwestionował PiS za czasów władzy tego reżimu. Takie postacie jak sędzia Tuleja, sędzia Juszczyszyn, sędzia Żurek i jeszcze wielu, tysiące innych sędziów i prokuratorów na podstawie jakiegoś pisowskiego, ziobrowskiego widzimisię kwestionowaliście ich statut i byli szykanowani za próbę przestrzegania prawa, za to, że nie zgadzali się z waszą wizją państwa, gdzie wola polityczna jest ważniejsza od prawa. To powiedział wasz polityk, pisowiec.
Niemcy się śmieją, że traktują nas jak kolonię, Rozwalają nam stabilność systemu prawnego.
Serio? Niemcy się z nas śmieją? A pokaż na filmiku, jak się śmieją. No chyba że masz na myśli Schafernakera, Müllera, Schreibera, te niemieckie nazwiska. Ale to są pisowcy i reprezentować powinni teoretycznie Polskę. Więc jeżeli się z Polaków śmieją, to tak jak reszta polsko brzmiących nazwisk w PiSie, śmiejecie się z Polaków, bo okradacie ich, dajecie im tylko tyle, sobie bierzecie tyle i uważacie, że oni są na tyle głupi, że znowu na was zagłosują.
Niemcy się śmieją.
Z braci Kaczyńskich, jak rządzili. Uważali ich za kartofle. Ale ze zwykłych Polek i Polaków Niemcy się nie śmieją. Mamy z Niemcami dobre relacje gospodarcze. Wielu Polaków mieszka w Niemczech, wielu Niemców odwiedza Polskę. To są nasi sąsiedzi, sojusznicy w Unii Europejskiej. Wojna się skończyła w 1945 roku. Możesz o tym nie wiedzieć, ale teraz jak już wiesz, Patryczku, to zamknij gębę i nigdy nie mów nic złego na współczesne Niemcy. Możemy mieć różne zdania, ale nie możemy się hejtować.
Wyłącz ogłupiające media, włącz myślenie.
No to na koniec muszę się zgodzić na chwilę z doktorem Jakim. To prawda, nie oglądajcie telewizji Republika, kłamliwego medium. Wyłącznie ten telewizor i najlepiej, najlepiej zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. Cześć, Patryczku.